No to co, zgodnie z obietnicą, moi drodzy, skoro wakacje, no to przenosimy się teraz do naszego plenerowego studia, a tam Karolina Kuras, a tam Jarek Marek Sobański.
Halo, halo, to prawda, to prawda, jest i Karolina Kuras, dzień dobry.
Jestem, dzień dobry.
I Jarek Marek Sobański mówiące te perliście, mówiące te słowa. Słuchajcie, tak, to prawda, jesteśmy na placu, na placu teatralnym.
Teatralnym, nie pomylić z pocztowym.
Tak, bo dzisiaj Karolince napisałem, tak, na placu pocztowym, oczywiście nie, na teatralnym, jesteśmy tutaj w tym pięknym, małym, takim dość wesołym budyneczku. I po pierwsze, i po pierwsze, nad nami...
Słońce.
Nie, przed nami słońce, ale nad nami dość ciemne chmury. Na szczęście my mamy tutaj dach, bo dzisiaj o kilku rzeczach sobie chcemy porozmawiać.
Chmurki.
Po pierwsze, porozmawiamy o y, jak to zrobić, żeby fotografia stała się popularna i jak na Instagramie robić przepiękne zdjęcia miejskie.
Przepiękne. Mhm.
Y, porozmawiamy z... Y, Por, tak, porozmawiamy z, z, z Basią, z Banią Barbarą, która należy do grupy Igers Zielona Góra.
Architektury, przyrody. Barbarą.
Porozmawiamy też z zespołem, który właśnie rozpoczyna no, chyba karierę. Chyba karierę!
Karierę, tak, to nie, nie, niewątpliwie.
Zespół nazywa się Latarnik i, i dzisiaj od czternastej dziesięć mają premierę swojego teledysku, szanowni słuchacze, oraz porozmawiamy
Tak. Teledysk do piosenki Sedno.
a co? Sedno. A naszym trzecim rozmówcą będzie osoba, która zajmuje się adopcją, adopcją zwierzaków z naszego zielonogórskiego
A warto przypomnieć, że dzisiaj jest Światowy Dzień Psa.
Światowy?
Tak.
Czyli na całym świecie, a
Myślę, że tak, można tak ująć.
pytanie brzmi, czy was, wasze pieski dzisiaj będą świętować, a po drugie, czy w ogóle wiedzą o tym święcie i, na, i o tym dzisiaj wszystkim podczas trzech godzin naszych wejść z placu teatralnego.
<laughs>
Wiaterek się zerwał.
Tak, tak. O, chyba się tutaj zbliża czasem słońce, czasem deszcz.
Słuchajcie, ale na razie jest bardzo przyjemnie, oddajemy głos do studia i już pędzimy do naszego pierwszego gościa.
Gościa.
Sponsorem audycji jest Pina Colada, Music Bar and Cafe.
Radio Zielona, Radio Zielona Góra. Zawsze tam, gdzie ty.